Szczęść Boże! Dzisiaj kilka minut poświęcimy na rozważanie krótkiego fragmentu z Apokalipsy, a dokładnie trzeciego rozdziału. Jest to e, tak zwany list do Laodycei. Jak wiemy, na początku Apokalipsy, w drugim, w trzecim rozdziale mamy siedem listów do siedmiu kościołów, z czego list do Laodycei jest tym najbardziej surowym. Laodycea nie otrzymuje żadnej pochwały, same nagany. E, I też e, znajdują się tam treści, które przy pewnej nieznajomości mogą być źle interpretowane. Dlatego też chciałbym się zatrzymać nad tym fragmentem i wyjaśnić pewne zwroty, których używa autor biblijny, żeby sobie ten list bardziej przybliżyć i lepiej go rozumieć. Pierwsze, że mówi tam takie słowa: znam Twoje czyny, są to słowa Jezusa, które kieruje do tego kościoła. Znam Twoje czyny, nie jesteś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący, skoro jednak jesteś letni, a nie zimny ani gorący, wypluję cię z moich ust. Dosłownie tam Jezus mówi, myślę, że to już jest dosyć znane, mówi emesai, czyli zwymiotuję cię. Czasownik emeo występuje w Biblii trzy razy tylko, ale zawsze na określenie właśnie tej czynności. Dlaczego, skąd te słowa, które się wydają szokująco ostre? Trzeba pamiętać, że Laodycea pobierała wody, jedne z kolosów, były to, tam były źródła wody zimnej i były też źródła wody gorącej w Hierapolis. Kiedy te wody dopływały, bo musiały przejść długą drogę, sześć kilometrów były prowadzone akweduktami, nie zawsze dopływały gorące, jednak ze względu na wysoką zawartość soli wapnia mogły być spożywane tylko albo gorące, albo zimne, wtedy były dobre. Natomiast kiedy były letnie, powodowały mdłości. I do tego odnosi się właśnie autor biblijny, który chce powiedzieć, że nie, nie, nie tak, to niektórzy tłumaczą bądź dobry albo zły, czyli bądź konkretny. Nie, nie, bądź gorący albo zimny, to znaczy bądź właśnie dobry. Na różne sposoby można być dobrym, ale bądź dobry, konkretny. Tak jak te wody, które były dobre, albo zimne, albo gorące, a letnie powodowały mdłości. I dalej mówi tak Jezus, mówisz, o, o, że ta, ten kościół w Laodycei o sobie tak mówi. Jestem bogaty, wzbogaciłem się, niczego nie potrzebuję. Faktycznie Laodycea była obrzydliwie bogata. Wyobraźcie sobie, że tak nam to relacjonuje Tacyt, że Laodycea w latach sześćdziesiątych przeszła silne trzęsienie ziemi za czasów cesarza Nerona. I normalnie w takich sytuacjach Rzym finansował takie miasto, żeby się mogło podnieść, oczywiście w zamian za kult cesarza, który musiał być prowadzony w takim mieście. Wyobraźcie sobie, Laodycea <laughs> uniosła się honorem i powiedziała: sami się odbudujemy. Nie potrzebujemy niczyich pieniędzy, niczyjej pomocy. I faktycznie Laodycea Sama się odbudowała. To było bardzo bogate miasto, taka Szwajcaria Europy, były tam banki i nie potrzebowała rzeczywiście żadnej pomocy, honorem się uniosła i się sama odbudowała. Co więcej, mamy tam takie słowa: radzę ci, kup u mnie złoto oczyszczonego w ogniu, radzi Jezus, aby się wzbogacić i białe szaty, aby się ubrać. I nie musicie wstydzić swojej nagości. My wiemy, że właśnie w Laodycei była hodowla czarnych owiec, których była, one miały taki kolor ciemnofioletowy, z których były produ- była produkowana taka tunika, która się nazywała trimita. One były też między innymi, służyły do wyrobu eleganckich szat żałobnych. I właśnie tutaj Jezus mówi, że, że, że u mnie kup tych szat. Mówi dalej, oraz balsam do namaszczenia twoich oczu, aby przejrzeć. My wiemy również, że Laodycea słynęła ze, ze szkoły medycznej, uczyli tam między innymi Zeuxis czy Aleksander Filaletes. I tam używano też właśnie proszku frygijskiego, który się nazywał kolurion, który miał właściwości lecznicze, leczono tym oczy. O tym już pisze tak Arystoteles już w czwartym wieku o właściwościach leczniczych tego, tego proszku. A więc widzimy, że autor tu do konkretnej rzeczywistości się odnosi. I co on chce tak naprawdę powiedzieć? On chce powiedzieć nie tylko Laodycei, Kościołowi w Laodycei, ale do wszystkich, że bogactwo, ono nie jest złe samo w sobie, ale bogactwo jest niebezpieczne. Dlatego, że usypia serce. Ten kościół w Laodycei, on był uśpiony, on był, nie widział, w jakim stanie się znajduje. On był bardzo pyszny. Uważał, że jest w doskonałej kondycji. Tymczasem Jezus właśnie mówi, że żyjesz w iluzji. Przyjdź do mnie, a ja dam ci prawe, prawdziwe przejrzenie, prawdziwe szaty, bo ty tego potrzebujesz. Człowiek, który jest bogaty, jest, żyje w niebezpieczeństwie, a mianowicie jakim? To, co powiedział Jezus, że jakże trudno do Królestwa Bożego wejść tym, którzy ufność pokładają w bogactwo. To znaczy się, że człowiek, który jest bogaty, może w sposób nawet niezauważony swoją ufność pokładać bardziej w tym, co on ma na koncie, niż w Bogu. Dlatego też tak bardzo jest potrzebna wtedy czujność, aby pieniądz nie przesłonił ci Chrystusa, który jest największym skarbem nie tylko w tym życiu, ale przede wszystkim w życiu na nasze życie wieczne.